Piłkarza, ale trudno uwierzyć, żeby cała trójka. Eee...
Spróbować kontrataku.
Serafin, dobra, dokładna piłka do Cjakana. Odegranie do Artura Siemaszki. Siemaszko zamykał tę akcję tam po lewej stronie i to przed pole karne odegrana piłka i pierwszy strzał w stronę bramki. To jest mocna broń. Puszczy i szansa i gol! Jest bramka Emil Cjakan, ale ręka w górze Łukasza Szczecha, więc ta bramka nie zostanie zaliczona. Siemaszko odważnie w pole karne, Zapolnik. Siemaszko, jeszcze odegrana piłka i jest gol, czy też, czy też nie ma bramki? Tam była interwencja Karola Dybowskiego, także któregoś z jego kolegów z defensywy. Próbuje nieco przeszkadzać rywalom jedynie Wojtyra. Szansa dla Artura Siemaszki.
Zostały fragmentami gry zawodnicy Puszczy Niepołomice.
Zapolnik nie trafia.
Sytuacja, wszyscy wiedzą w lidze, jak rozgrywają te stałe fragmenty gry. Na przedłużenie muru.
Marcel Pięczek za nisko. Trafia i rusza przed pole karne. Patryk Mucha mocno. Wysoko teraz puszcza Serafin na prawą stronę. Jeszcze jedno dośrodkowanie. Nie ma gola. Kolejna, no chyba stuprocentowa znowu szansa gospodarzy. Kamil Zapolnik minimalnie obok lewego słupka bramki.
Zero.
No, trudno po prostu uwierzyć, że, że Puszcza nie prowadzi i kolejna świetna szansa. No to jest niewiarygodne, żeby po tym wszystkim, co tam gospodarzy, Jakub Serafin, otwarta droga do pola karnego i próba kolejnego strzału, minimalnie jednak niecelnie, bez interwencji.
Zespoły przegrywają. Tutaj też i Podbeskidzie, które też teoretycznie jeszcze miało szansę.
Kania Chrobry.
Tak, tutaj Chrobry też y, musi się obudzić.
Patryk Mucha, ależ uderzenie, musi tutaj szybko się zbierać z murawy. Kevin Komar wyręczył go teraz.
Doskonale wie, z czym to się je, co to może się wydarzyć.
Zapolnik, Zapolnik, bramka, gol! Zaskoczył tym strzałem przy bliższym słupku.
Tutaj sytuację, to jest kolejna. Padła teraz bramka, niestety po raz kolejny spalony.
Czekamy tutaj pewnie jeszcze. Mocne dogranie. Interwencja z Pięczek, odchodząca piłka i słupek! Teraz odegranie do Zapolnika, Zapolnik na prawą nogę, wciąż Kamil Zapolnik. Jeszcze będzie miał okazję do poprawki. Ta druga próba również zablokowana. Trwa ostrzał bramki Karola Dybowskiego. Jeszcze jedna próba. Ruch wraca na drugie miejsce w tabeli, a Puszcza przed szansą!
Kolejna y, sytuacja, my tutaj wyczekujemy y, tej bramki. Wcześniej różnie to było, bo to młody chłopak, mówiliśmy, że swoje błędy y, będzie musiał popełnić.
No, sprytnie Pięczek do Koja, Koj mięciutko. Ciasno tutaj w polu karnym, gdzie jest piłka, jest uderzenie, Hajdo zablokowany, jeszcze nie koniec, jeszcze jeden strzał i interwencja Dybowskiego.
Wiarygodne, co tutaj się dzieje, ile tych sytuacji miałem, ja już powiem szczerze, zgubiłem liczenie, bo tych sytuacji jest po prostu tak dużo.
Dziesiąta. Kuzdra, Komar, no i to jest gol! To jest gol, nie dopatrzył się faulu na bramkarzu Puszczy Łukasz Szczech, piłka w bramce gospodarzy. No i jestem ciekaw, czy to będzie jeszcze oceniane, ale tak patrzę na graczy Tomasza Tułacza. Oni specjalnie tutaj nie protestują, jakby mieli świadomość, że po prostu to wszystko, co się wydarzyło, odbyło się zgodnie z przepisami i no i możemy tutaj mieć ostatecznie szok. Remis czy porażka to, to oznacza to samo dla Puszczy, ale, ale przede wszystkim no bardzo już teraz ogranicza szansę zwycięstwa gospodarzy. A może teraz, gdyby wyrównali, ale piłka zagrana prosto w ręce. Jednak,
I nie, nie, Wiśle mówiliśmy, że się zakończył, a w Niecieczu jeszcze nie.
że Puszcza z Wisłą zmierzą się jednak w Krakowie, a nie w Niepołomicach.
No już wiemy, możemy Ruchowi pogratulować awansu do Ekstraklasy. No wielka marka po raz kolejny.
Zakończył mecz w Niepołomicach Łukasz Szczech. No,